Wyróżnienie nagrody dla naszych klientów. Tym razem wyróżnienie w kategorii Application Decommissioning. Nazwa kategoria skomplikowana, kryje się pod nią nic innego jak archiwizacja danych. Statuetkę i wyróżnienie w tej kategorii w tym roku zdobywa firma BNP Paribas. Jest z nami Tomasz Ćwik, główny architekt banku BNP Paribas. Cześć, Tomku.
Witam wszystkich, cześć Łukasz.
Tomku, jeszcze raz bardzo gratuluję tego wyróżnienia.
Ja również chciałem podziękować. Nagroda dotarła również w czasach COVID-u poza siedzibę banku. Bardzo dziękuję w imieniu Banku BNP Paribas, jak i całego zespołu, a tak naprawdę przede wszystkim całego zespołu, który przyczynił się do tego, że mogliśmy to narzędzie wdrożyć. Tak naprawdę narzędzie stało się częścią sukcesu, jakim była integracja Banku BNP z Raiffeisenem, więc całość zakończyła się naprawdę zgodnie z założeniami, osiągnęliśmy swoje cele. Zespół składał się zarówno z ludzi od strony banku, jak i pracowników tutaj Integral Solutions i firmy Informatica, więc myślę, że to nagroda dla wszystkich.
Bardzo, bardzo się cieszę, miłe słowa. Tomku, powiedz, bo tak naprawdę zaczynaliśmy tę współpracę kilka lat temu, wybieraliście dosyć i kupiliście dosyć szeroki zestaw naszych rozwiązań. Akurat to, za które w tej chwili odbieracie nagrodę, zostało wtedy przez was pominięte. Powiedz może troszeczkę o kulisach tego pierwszego wdrożenia.
Tak, to prawda. Nasza wspólna przygoda z rozwiązaniami Informatica zaczęła się już kilka dobrych lat temu. Na początku dużego programu transformacji Data Management, jaki w banku BNP od kilku lat się toczy. Rzeczywiście zaczęliśmy od narzędzi, które w tamtym czasie, z tamtej perspektywy wydawały nam się najbardziej istotne. Zagadnienia związane z archiwizacją danych w tamtym momencie nie były kluczowymi, więc z tego też względu pominęliśmy to narzędzie przy zakupie całej gamy rozwiązań. Natomiast integracja sprawiła, że ta archiwizacja rzeczywiście była zagadnieniem, z którym musieliśmy sobie poradzić.
No właśnie, jak to się mówi, co się odwlecze, to nie uciecze. Powiedz troszeczkę w takim razie więcej teraz o kulisach wyboru tego rozwiązania, bo dla nas było to dosyć ciekawy proces. Wiem, że też próbowaliście i szukaliście sposobów na zbudowanie takiego rozwiązania własnymi siłami. To co spowodowało, że jednak postanowiliście użyć gotowych rozwiązań?
Znaczy tak, droga dojścia do finalnego rozwiązania była dosyć zawiła. Tak jak mówiłem na początku, takim głównym motywatorem tu z perspektywy banku było poradzenie sobie z olbrzymią ilością danych, jakie fuzja przyniosła, bo każda fuzja kojarzy się z połączeniem aplikacji, z połączeniem struktur organizacyjnych. Wiele osób zapomina o tym, że to również pozyskanie olbrzymich zbiorów danych, gdzie część z tych danych trzeba zarchiwizować. Rozważaliśmy różnego rodzaju warianty od budowy własnych rozwiązań po rozwiązania chmurowe, które w tamtym momencie jeszcze dla sektora bankowego przynajmniej nie były łatwo dostępne. Natomiast przez to, że mieliśmy już część narzędzi Informatica wcześniej, naturalnie też rozważyliśmy rozwiązania Informatica, które okazały się efektywne kosztowo, jednocześnie realizując nasze cele i co ważne przy tym całym procesie wyboru, adresowały aspekty prawne, compliance'owe związane z zabezpieczeniem tych danych, odpowiednim dostępem do tych danych i rzeczywiście gotowe rozwiązanie wydawało się nam zarówno szybkie we wdrożeniu, jak i efektywne kosztowo.
Świetnie, Tomku, bardzo jeszcze raz cieszę się z tego naszego wspólnego sukcesu. Gratuluję tego wyróżnienia. Życzę nam w przyszłości więcej podobnych inicjatyw. No i mam nadzieję, że będziecie na tej scenie przy okazji wręczania nagród gościć nie raz. Jeszcze raz dziękuję, a Państwa zapraszam na dalszą część konferencji.
Ja również dziękuję.